O czym trzeba pisać do mnichów? Ewagriusz podpowiada: siedź na pustyni, nędzna duszo, służ Bogu przez post i modlitwę, nie patrz na świat, który często sprawia ci na różne sposoby utrapienie. Oczywiście to jest do mnichów, ale zdecydowałem się o tym mówić przede wszystkim dlatego, że to jest do każdego, kto porzucił świat, w tym sensie porzucił myślenie według tego świata. I tym samym warto y, przypominać sobie te rady dla mnichów, żeby przekładać je na nasze życie. Jakby to, co on nazywa siedzeniem na pustyni, przełożyć na nasze życie. Jak myśleć o nędzy swojej duszy, jak myśleć o poście, o modlitwie i na, o patrzeniu na świat, który często sprawia i sprawiał nam różne utrapienia. Jak do tego podejść, jak się do tego zdystansować, co z tego przyjąć, a co opuścić. I w tym sensie warto przyjmować te słowa, które są kierowane do mnichów i te rady płynące od Ewagriusza. O czym trzeba pisać do mnichów, czyli o czym też my, jako ci, którzy wybraliśmy Ewangelię, tym samym zrezygnowaliśmy według myślenia światowego, o czym mamy sobie przypominać, o czym mamy pamiętać.